Witam, witam w kolejnym odcinku Winter Breakers. Dzisiaj jesteśmy przy ulicy Szwedzkiej oraz przy Tesco Extra w stronę Marek. Jesteśmy dzisiaj przy opuszczonej już od dawna stalowni praskiej, czyli dawnej też zbrojowni praskiej, która została w latach jeszcze komunistycznych przemieniona na różne takie warsztaty, nie warsztaty i części auto, wulkanizacja i tak dalej, i tak dalej. Pierdu, pierdu. No, dzisiaj będziemy zwiedzać dość spory obiekt. Mamy nadzieję ogólnie, że będzie doszło do zwiedzania, ponieważ większość tam elementów jest zamknięta całkowicie, wiecie, kraty, nie kraty, łańcuchy, kłódki, takie tam pierdolenie. Ale damy radę może wejść. <laughs> Jak nie damy rady? Na razie mamy tylko takie miłe, przejrzyste tutaj wejście. Zaraz zobaczymy, co się uda nam zrobić. Postaramy się nagrać jak najwięcej. Jeśli nie będzie nic do nagrywania, to nie będziemy nagrywać, po prostu zobaczycie, jak będziemy łazić po opuszczonym obiekcie. Najwyżej pojedziemy na inną.
Hop, hop. Jest mega, super, ekstra słońce. Jest godzina ósma. No i dość ciężko jest nam się wbijać i nagrywać film. Hop. Cygan. Cygan jest w jakiejś dziurze. Znalazł coś ciekawego. I właśnie nurkuje.
Daj latarkę.
O fuck.
Daj, la...
Serio?
Daj latarkę.
No chwila, schodzę. Nie ma?
Jakieś pióro. Zaraz zobacz, coś jest niby.
Jest tam przejście. Let's go. Czekaj na mnie chwilę. Gdzie my jesteśmy?
Najpierw zobaczymy na lewo, czy tam jest może jakieś przejście do czołgania się.
Pokaż. Do czołgania się. Are you fucking kidding me?
Nie, nie kidding me.
<laughs> Nie kidding me. <laughs>
Czy to taka dziura, bo dziura? Nie, dziura, bo dziura widać.
Dziura jest tylko?
Tak, dziura, bo dziura. Ktoś kopał, może jakiś kret chciał do korzeni się dostać.
Pokaż.
Nie, dziura, bo dziura.
No i dupa.
Dobra.
No to cóż. Sztuka strona jest medalu.
Jesteś gotów do wejścia?
Ty, bo nic na nagraniu nie będzie widać.
Będzie widać mi dupę.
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 Daj latarkę, bo nic nie widać, serio.
W takim razie mi tak świeci, żebym ja widział, bo ja nic nie widzę. Staraj się boki świecić.
Cygan się wbija.
Jak zauważysz, że biegnie coś w moją stronę, to mów. Znaczy krzycz. Dobra, dawaj.
Dum, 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 dum.
Boki, kurwa.
Tak lepiej.
Dobra, wchodzimy dalej.
Są jakieś podziemia.
Dobra, idę pierwszy.
Okej. Roger that, copy that.
Roger that. Fuck off.
Wiedziałem, że są jakieś bunkry. Wiedziałem.
Podaj. Świecę ci.
Spoko, spoko. Daj latarkę.
Ty.
Żeby było więcej widać, daj.
Jaka krata.
Cygan.
Jakbyś mi dać może jakąś amunicję. Dawaj jakiś ten.
Amunicję.
Dawaj jakąś bombę.
Jest krata.
Ja się ściągnę te rękawice. Fajnie, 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 fajnie.
Zasypane jest wejście.
Wejście jakieś?
Zasypane jest. Znaczy no decha jest.
A, czekaj, czekaj, zobaczę, czy może da się.
Po prostu nie wiem, czy się opłaca na razie to robić.
No zobaczę po prostu, nie wiem, co szkodzi nam. Tego się nie umiera. Kurwa, to wszystko jeździ. Tak, dech, to betonowe.
No. To mamy z głowy.
Patrz,
Stanowisko
czekaj, zrobimy zdjęcie.
montażu. Chcesz zrobić zdjęcie?
Fajnie takie ten.
Dobra.
Nie ma sygnału, więc
Nie no, kuźwa. Nie będę się czołgać. Are you fucking kidding me?
Dla Polski będziesz się czołgał.
To polski.
Wyszło. Ale, jak już, ale jakie to jest duszne powietrze, co nie?
No, stęchlizna jakaś.
Duszne ślady.
Tam w ogóle jest jakieś przejście?
Zaraz się dowiemy.
Wiesz co? To proponuję ci...
Pokaż.
Idź sobie ty. Tam ogarnij.
Ja mam sam iść?
Ja nie chcę się ujebać, serio.
No kuźwa. Akurat kiedy... No, tam jest jakieś przejście. Dobra, zobaczymy.
A z aparatem idziesz, idziesz.
No z aparatem, no. Mam, nie mam...
Cygan idzie na pojedynczy zjad. Tylko nagrywaj, patrz na ekran przynajmniej jak zwykle, a nie.
Kurwa. Dobra, postaram się, ale pamiętaj, że idę kurna też, przytrzymaj jeszcze.
Pamiętaj, że też kurwa idę z latarką, idę się czołgać.
No, no przecież to jakiś na poza aparatem jakoś, nie?
Dam radę. Dam radę. No kurwa.
Cygan idzie, cygan idzie na zwiady, cygan.
Jak będę krzyczał, to nie idź za mną. Powiem ci tak, ziom, tam są schody.
Schody?
Tak. Więc jest przejście.
Jest przejście?
Na pewno. Nie bez powodu ktoś tu robił chyba, co nie? Więc nie wiem jak ty, ale jeśli chcesz przejść dalej, nagrać dobry odcinek, musisz się przejść. Dobra. Dobra, zaraz wracamy. Zrobimy przerwę, zaraz tutaj będziemy kręcać dalszą część. Tylko Ozzy się wgrzebie tutaj do ciasnej szparki. Ciasna szparka na ciebie czeka, Ozzy, zapraszam. <laughs> No mieliśmy problem techniczny, cygan nie umie obsługiwać aparatu Ozzy'ego.
Ale patrz z aparatem, zobacz, gdzie masz aparat.
Widzę, działa aparat. Coś zjadło ptaszka.
Co?
Nie wiem. No wiesz ten plecak.
Dwa kutków. No to welcome.
Welcome to...
Jednak wszedłem, kurna, jak zwykle mi namówił.
Daj na chwilę.
W sumie nagranie musi być dobre.
Nagranie musi być zajebiste. O kurwa, patrz.
Ty, bo nic nie widać.
No prawie się wjebałem najpierw do dziury, czekaj.
Głośniej. Tak jesteśmy głośno w sumie.
Podaj kamerę. Jezu, kurde, po łączach mi nie weź. No to w ogóle przez no chyba komin wchodziliśmy.
Zobacz. To, to stanowisko tutaj. To jest jakaś strażnica, że tak powiem.
Czekaj. Na pewno zobacz ciociownia.
Dzieciownia. Nie, kurde, nie, nie wierzę, nie. Ale nic tam dalej nie ma. Znaczy, są dalej pod ziemią, ale nikt tego nie odkopał jeszcze.
A. No nie, a nie chce nam się.
W życiu.
Może kiedyś w przyszłości, jak będziemy starzy i będziemy się będzie.
Ale powiem ci, że tam zawsze może coś być. Skoro nikt tego jeszcze do tej pory nie odkrył.
No nie gadaj, że koniec jest.
Co pokaż?
No nic.
Serio?
Musimy wracać.
Kurczę.
Koniec wyprawy. Nie no, nie ma, nie ma przejścia dalej. Znaczy jest przejście, ale nie, nie, nie odkryte jeszcze.
Ślepy zaułek.
A tam nie będziemy kopać.
No nie, nie mamy nawet sprzętu.
No nic nie mamy. Ręce mamy, ale to kurna nie.
Dobra. W takim razie
Powierzchnię idziemy zwiedzić.
idziemy na powierzchnię. Ale było całkiem fajnie.
No.
Lubię się tak przyczołgać czasami. Poczuć ten smak piasku w mordzie. Czemu nie? Dobra. Zimno na górze, co nie?
No.
<laughs> Trzecia próba tego samego tekstu.
Tu mam taką fajną cegłę jeszcze. Ale tak nie świeć, bo nic nie widzę. Pokaż. Zresztą tak zobaczymy. Sam.
Marianek.
Marianow. S.
Marianek.
Marianów.
Marianów?
S K. Polska. Cegła. Stara w uj, nie?
Ała.
Hmm.
Bardzo stara. No rusz się, zobaczcie jeszcze przejście, jakie było fajne. Na pewno widzieliście na początku. Dość ciasno, dość krępo, mokro, ciemno. Tak jak lubimy, co nie?
Ta.
Dobra, ruszmy dupę.
Bożeż kochany, jakie jest słońce, nic nie widać. Właśnie wiem.
No, my ogólnie byliśmy w kierunku tamtych podziemi, czyli żeby iść pewnie podziemiach tamtego budynku, lecz pewnie podziemia są na cały kompleks. Tam jakiś facet biegnie.
What the fuck? On nam pokazuje coś?
Macha. Macha nam. No facet nam macha.
Dobra.
Nie wiem, dobra, nagrywam dalej.
Jest <laughs> facet nam macha, zobaczymy, o co chodzi. Mam nadzieję, że nie jakiś pik pok puk pok.
No, tutaj mamy chyba...
Ale my tylko na zdjęcia, spoko.
Tutaj mamy kolejny budynek.
Kolejny mam budynek.
Ciekawe, czy to jakieś jeszcze podziemie.
Tu pan sobie biegnie.
Słucham panu.
Dobry.
Dzień dobry.
Słucham panu.
Nagrywamy sobie tutaj odcinek.
Film historyczny.
Proszę, co my?
Słucham?
Co my?
Nagrywamy film
Nagrywamy sobie odcinek o tym miejscu,
O czym?
historyczny na temat właśnie...
historyczny. O tym miejscu.
Na temat Stalowni Praskiej. I podziemie jej.
No jak to będzie, jak to wy sobie wyobrażacie? Tak przez płot przychodzę, nagrywam, tak?
No tak właśnie chcieliśmy, bo to, bo to jest
No właśnie tak nagrywamy zawsze.
No ale rozumiem, przez płot się przechodzi, tak?
tak zwane...
I my chcemy nagrać film, tak, palce i to jest normalne, tak?
Nie jest normalne, ale...
Proszę opuścić, proszę opuścić to.
Ale proszę pana, niech, niech, niech pan stąd tylko wysłucha, dobrze?
Proszę opuścić to. Nic mi nie mam nic do słuchania. Najpierw trzeba przyjść, porozmawiać, a potem ja będę wysłuchał. To znaczy nie mam nic do słuchania.
Ale nie było innego wejścia zbytnio.
To jest teren prywatny, proszę opuścić.
No to teraz porozmawiajmy tak.
Ja jestem ochroniarzem.
To teraz sobie porozmawiać.
Proszę opuścić ten teren.
Jakoś można się dogadać przecież zawsze.
Jak chcecie robić, jak jesteście młodzi ludzie, to nie ma tak, że przychodzenia. Jak ja do ciebie do domu przyszedłem i powiedział, że ja chcę zobaczyć, czy masz czysto.
No właśnie.
I drzwi ci wywalił, wszedł.
Buta, buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek.
Ja chcę zobaczyć. Nie ma tak, to jest teren prywatny.
No ale to nie to samo, proszę pana. Chodzi o to, że jesteśmy taką ekipą.
Trzeba się to trzeba przyjść do właściciela, uzgodnić z właścicielem.
Ale proszę niech pan wysłucha.
Właściciel się zgodzi, będziecie nagrywać. Takich jak wy to tu jest sporo i nikt przez płot nie przechodzi.
My tylko jesteśmy ekipą Urbex Eksploratorów, tak jakby.
Proszę opuścić tak jak żeście weszli, proszę opuścić.
Dobrze, idziemy już. Oj.
Właściciel to jest Uczelnia Warszawska, mieszka, mieści się na ulicy Ławiszyńskiej.
Robicie?
Proszę tam dojść.
Trolololololo. Dobra, spadamy stąd. Nie, cygan?
Co?
Spadamy stąd.
Dobra. Dobra. <laughs> Nie z...
Beka.
<laughs> Beka z deka. Dobra, niestety pan ochroniarz, sparingowiec, jakże biegacz Rocky, normalnie Balboa starszy, widać jego rocznik, ale nieważne.
<laughs> Biegacz, kurde.
Powiedział, żebyśmy opuścili teren, ale to nas nie powstrzyma oczywiście. Dzisiaj wstawimy albo jutro na razie po prostu tą część, którą zwiedziliśmy tych podziemi, ale jeszcze wrócimy tam kiedyś przy jakiejś okazji po prostu i nagramy resztę.
Musimy zwrócić, kurde.
No kurna, to
Za głośno byliśmy troszeczkę chyba. W tych podziemiach.
trochę za głośno i trochę po prostu za wcześnie, trzeba przyjechać o wiele wcześniej rano. Jak gościu śpi i nikogo nie widać, my przychodzimy po prostu tak, że nie widać nas po prostu, serio. Tak z piąta, czwarta rano, jak już jest jasno. Co ty chcesz?
O tej godzinie ludzie śpią.
No właśnie, o to chodzi. O tej godzinie ludzie śpią, nikogo nie ma w pracy, nikt nas nie zauważy i wtedy będziemy mogli spokojnie wejść i zwiedzać. A następnym razem jak zobaczymy czerwonego biegacza, uciekamy.
<laughs> Dobra. No. <laughs> Dobra, do zobaczenia.
Oko mi lata. Ała. Wreszcie wybraliśmy się do fortu, tak do którego strasznie wybieraliśmy, kurna jak sójka za morze, prawda Ozzy?
No.